Witam wszystkich, znowu ja. Dzisiaj nagrywam powtórkę KW-3, która była, no moim zdaniem, jedna z najlepszych, jaką posiadam bitwę właśnie, nią, tą KW-3. Grałem z moim kumplem z SPD. Jak widać, Anselmik. Więc poczekajmy, jak się mapka załaduje. No i właśnie. Dobrze, tak. Byłem aż zdziwiony, że mi się udało tyle nabić. W filmiku podam na koniec filmiku, pod filmikiem podam linki do screenów po bitwie.
Panowie, sytuacja jest poważna. Dlatego musimy postępować ostrożnie.
Czyli najpierw nie wiedziałem, co za bardzo zrobić. Anselmik pojechał trochę w prawo. Więcej miał pojechać na kwadrat C9, coś takiego umawialiśmy się. Ja pojechałem tędy. Nie wróżyłem sobie jakiegoś długiego życia, przeżycia. Myślałem pewnie, może trochę uskubnę coś tam, skubnę im życia, no ale niekoniecznie, no ale wyszło jak wyszło. Zobaczymy za chwilę. Tak, tu patrzyłem się teraz, gdzie ten Anselmik się pcha. Byłem ciekaw, czego tygrysa jednak mi się uda, ale jednak się okazało, że on jest za górką, więc strzelanie tam to się mijało z celem. No nic. I powiem tak, tutaj spędziłem <laughs> większość krzycza z gry w tym miejscu. A dlaczego? Zaraz się wszystko okaże. Od co? Już jeden powód tego jest, który oczywiście nie trafiłem. Tego czołgu tak nie cierpię, no nic. <laughs> Powiem najpierw trochę może ten KW-3. Czołgu strasznie nie cierpię. Sprzedałem już go. W chwili obecnej zbieram na KW4 tylko pieniądze. Jakieś 2 miliony. No, tu miałem więcej szczęścia i rozumu, że trafiałem praktycznie za każdym razem.
Ptaszek w dupie!
Coś pocisk leciał tam, gdzie miał, w sam środek.
To mnie rozjuszył!
O.
Jak mu zara jebnę z laserka, to się zesra!
Oberwałem. No, tu się trochę właśnie zdziwiłem, jakim cudem to jednak się wbiło. Moim zdaniem, no właśnie, celowniczy wpadł i dowódca jednym strzałem.
No, tu jest, musiał zapamiętać, że to jest dobre miejsce nawet dla czołgów. Właśnie, się okazało, jeszcze nie zauważyłem, że celowniczy padł. Dopiero teraz.
Nie ruszać się, skurwysyny!
<laughs> Jak widać, miałem więcej szczęścia niż rozumu. Znowu. To jest rykoszet, że pocisk leciał tam, gdzie miał, jak nigdy. Co tutaj jest sporą rzadkością, jak wiadomo, ruskie działa celnością nie grzeszą. Co innego obrażeniami.
Zrobię ci z ryja średnią hawajską!
Obrażenia to one mają bardzo dobre, ale celność tak już niekoniecznie. No, KW4. Tutaj nie udawało mi się <laughs> przebić. Wiem, gdzie on ma mniej więcej spoty. Z tą wieżyczkę, chociaż wiem, że też nie zawsze tam wejdzie, no ale spróbować zawsze można było strzelić jednak tam. Zniknęła mi z pola widzenia. Trochę dziwne. To nie jest skaucik, małe gówienko, żeby zniknęło. To tyle.
Kutasy, teraz naszpikuję was laserami!
I właśnie. Nie trafiłem nawet. Czekam. Się zdziwiłem, że się odbiłem. Chyba ma 107 jednak. Tak. Prawie na pewno.
Niech sobie myśli, że mu się udało.
Wystawiła bok wieży.
Jeszcze go dorwiemy.
No to się przebiłem w bok, wiadomo, i tył tak samo. Dzięki temu Centurionowi chyba. Tak, Centurion pierwszy. Dzięki niemu udało mi się trochę pogryźć tą KW4.
Pyk! Kurwa twoja mać!
No, w bok i tył wieży mi wystarczy tej penetracji się przebić, bo w przód tak już tak nie zawsze. No i teraz, nie pamiętam, czy ją dobiję. Tak.
Jeb w łeb z laserka!
Udało mi się. I teraz polowanie na T34, co łatwym zdaniem jest, padnie właśnie za Centurion. Centurion za chwilę będzie trupem niestety.
Kutasy, teraz naszpikuję was laserami!
Chyba mam wrażenie, że silnik miał padnięty trochę, bo coś cienko miał, żeby się wycofać, a on taki zamulony to aż nie jest zwykle.
Voila! Ptaszek w dupie!
I właśnie, odbiło się. <laughs> Gdyby nie, to już miałbym o jakieś 400 mniej HP. Tak. Trochę on zlami, bo jednak wystawia ten cały kadłub.
Niech sobie myśli, że mu się udało.
A kadłub...
Jeszcze go dorwiemy.
O. Właśnie.
Kurwa tępe chuje!
A że kadłub on nie ma jakiegoś szczególnie grubego, ten T34, bo jest to tylko jakieś 102 mm pancerza.
Mówiłem, żeby ostrożnie sterować, bo się wpierdolimy w deszcz meteorytu! No kurwa, gotowe!
O, to zobaczyłem znowu. Ale nie chciałem zużywać właśnie zestawu naprawczego.
Świeć, panie, nad jego duszą.
A że on był na hita, to jakoś to przeżyłem. Zobaczmy, to chyba już prawie koniec z damage'em, bo został tylko tutaj... Tam się bałem wyjeżdżać, bo byłem na hita.
Ten by mi tak właśnie się dziwiłem, co on mi podziękował za co. No niestety niemieckiego nie znam. Ich hab kein Lust mehr mit den Dämonen zu spielen. Coś spielen gra? Nie pamiętam, co to znaczy. Kiedyś się uczyłem niemieckiego, ale taka nauka, że jeden rok się uczysz niemieckiego, to o, Churchill 7 właśnie zniszczył mi Jack Panterę, no ale chyba nawet lepiej, bo możliwe, że mógłbym odostać od niej.
Panie kapitanie, niech mu pan pierdolnie serią w łeb!
No, jak mówię, niemieckiego się uczyłem w jednym roku, na drugi angielski, znowu potem był, czy tam było w podstawówce się uczyłem w pierwszych klasach niemieckiego, potem angielskiego i weź człowieka czegoś naucz porządnie, skoro tak przekładane, raz, raz, tak, raz, tak. No nic, dobrze, jedziemy dalej z tym. Tu się bardzo naprawdę bałem, podzielony byłem jak serc harcerski już. Powolutku, powolutku, żeby nie oberwać tylko, bo to by było... Byłby koniec. A to właśnie jak widać na minimapce u mnie, tygrys właśnie siedzi w tym, a on jednak mógłby trochę by weszło lepiej, mógłby mnie pacnąć. Prototyp za chwilę padnie. Tam ich VK 281, 110 i Pershing na niego polują, to w trzech ciężko wytrzymać atak 3 na 1. Właśnie padł teraz. Dobrze, teraz są tego tygrys, którego mi się, no, chyba nie uda ustrzelić niestety. No, raczej nie. Teraz się dopiero ruszyłem dupę, mogłem zrobić to prędzej. No ale cóż. Może to nie jest jakoś dużo tłukłem, no ale damage'a trochę jest, przyzwoita ilość, bo 3889. No piechotą nie chodzi, jakby nie patrzeć. To jest jedna chyba moja najlepsza bitwa KW trójką. Także no i to będzie koniec tej powtórki. No właśnie, jak mówiłem już pod filmikiem dam linki do... A jeszcze chwilę, albo nie, nic nie będę zrobił. Zobaczę. Dam linki właśnie z ilością, screenami po bitwie po prostu. To tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się, na razie.